Nazywam się Szymon Konieczny. Konieczny Szymon. Obecnie działam jako kolędnik.
Ty na kolanach prosisz Boga, daj mi ten znak.
Kolęda to czas, kiedy chodzi się po domach, po mieszkaniach, śpiewa się kolendy, oddając hołd narodzonemu Panu Jezusowi Chrystusowi, dajemy ludziom radość, pamiątkę narodzenia Pana Jezusa Chrystusa. Kiedyś było inaczej, teraz to się wszystko zmieniło. Dawniej to kolędnicy byli fajnie przyjmowani, chodzili po domach, ludzie oczekiwali kolędników, teraz tego nie ma.
Trudno cieszyć się, kiedy obraz się rozmywa. Wiesz, czasem bywa tak, że sam naprawdę nie wiesz, dokąd zmierza.
Kiedyś, jak byłem małym chłopcem, to pamiętam za czasów świąt Bożego Narodzenia razem z kuzynami przebieraliśmy się za kolędników. O ile pamiętam Trzech Króli, jak praktycznie gram od 20 lat, czyli dokładnie od 2010 roku.
Od kiedy pan gra na akordeonie?
Wcześniej naszła mnie namiastka, tak nie wiem skąd, znikąd, kupić akordeon guzikowy. W ogóle nie umiałem grać. W ogóle. Później rodzina kupiła mi akordeon. Kiedy sprzedałem guzikowy akordeon, to zacząłem uczyć się grać na klawiszowym. I tak powoli, powoli. A jak się wkurzyłem, bo mi nie szło granie, odstawiłem akordeon. Wrócił pan do grania. I tak stopniowo i człowiek się nauczył grać.
Tylko kolendy?
Gram nie tylko kolendy, ale również gram też różne utwory. Nie znam w ogóle nut, bo nie jestem po szkole muzycznej, tylko jestem słuchaczem. Mój wujek był akordeonistą, świętej pamięci, grał na zabawach. Drugi mój wujek jest organistą, gra w kościele. I on mnie nauczył, pokazał mi, jaki klawisz i po prostu tak stopniowo się człowiek uczył.
Ma pan jeszcze wspomnienia z tamtych czasów?
Jak wcześniej kupiłem akordeon, to normalnie rodzice byli zdenerwowani, powiedzieli: Szymek, jak kupiłeś akordeon, jak ty w ogóle nie umiesz grać, ani nie masz szkoły muzycznej, ani nic, nie ma kto cię nauczyć. Wiadomo, też to człowiek się tak zastanawia, dlaczego kupił, skoro nie umie grać. No tam rzępolił trochę, ale później jak już wujek pokazał, to już tak, na początku to w ogóle nie szło. Dlatego wkurzę się, odstawiłem, na razie nie będę grał. Ale po czasie szło coraz lepiej i gram do dzisiaj. Nie tylko kolendy, ale różne utwory, jak wcześniej wspominałem. Mam jeszcze jakieś inne zamiłowania?
Jeszcze jakieś inne zainteresowania?
Tak, mam. Prowadzę stronę na Facebooku Koncertomania Sielska i okolice, robię relacje z wydarzeń kulturalnych. A oprócz tego robię też promocję sztuki cyrkowej w moim mieście. Jeżdżę motocyklem Simpson z megafonem, reklamuję cyrk. Oprócz tego klaunadę robię, również online robię pokazy cyrkowe na różne okazje. Połykacz mieczy na przykład, balans z talerzami, troszkę balansu ze szkłem. To człowiek kocha po prostu, to człowiek lubi, nie każdemu się to podoba, to wiadomo, ale człowiek taki ma zamiłowanie od dzieciństwa i człowiek się z tym rodzi.
Teraz pan pokaże eksponat.
Tak, proszę Państwa, zanim pójdziemy w teren, pokażę Państwu utwór, zagram na akordeonie kolendy, bo teraz mam temat kolęd, bo to wiadomo, inne utwory to trzeba przygotowywać, przypomnieć, a jak jest okres kolęd, to trzeba myśleć o kolędach. Pierwszy utwór, który gram, tak żeby pokazać, proszę Państwa, żeby nie grać w klatkach schodowych, nie nagrywać w klatkach schodowych. Na dzień dobry, ja wchodzę do każdej klatki schodowej danego bloku z Narodzenia Pana.
Czasami się też robi próby, tak żeby nie zapomnieć danego utworu. Ja mam po prostu swój repertuar, gram po 5 kolęd. Też wiadomo, wszystko zależy, jak ludzie otworzą, to zagra się tych kolęd więcej, ale jak ludzie nie otwierają, to tylko robi się obchód i się wychodzi. Ja robię na takiej zasadzie, że póki pomieszczeń nie opuszczę, to nie przestaję grać. Opuszczę pomieszczenie, to wtedy przestaję grać. A więc, proszę Państwa, teraz mogę zaprezentować, proszę Państwa, moje ubiory na kolędowanie. Oczywiście chodzę w różnych działach anturażu. Raz chodzę w czapce Świętego Mikołaja, a przede wszystkim bardziej pasuje na kolędnika korona króla. Na Trzech Króli, które dostaję na orszaku, co robię relacje na stronę na Facebooku Koncertomania Sielska i okolice, relacje z orszaku Trzech Króli w tym roku. Też swoje sprawy prywatne tam rodzinne się narosły, to też człowiek tak musiał troszeczkę z tych wydarzeń się tak troszeczkę odciąć. I tak to właśnie wygląda. Jeszcze jak jest pogoda mroźna czy zimowa, to najlepiej ubrać sobie czapkę najpierw Świętego Mikołaja, polecam, a później koronę króla, bo pamiętać trzeba, że jak się wchodzi do klatki, to można się nieźle spocić. Zresztą zobaczycie Państwo sami, bo za chwilę idziemy w teren. Teraz, proszę Państwa, idziemy na osiedle na Baczyńskiego. Te najdłuższe bloki, bo tych klatek jest chyba z 5 albo 6, to też daje w kość. Zobaczymy, czy otworzą. Jeżeli otworzą, będziemy działać. A więc widzimy się na Baczyńskiego. I dziś jeszcze Kopernika przy okazji. Pogoda, jak widać, jest zimowa, śnieg pada, jest trochę ciepło. To jest prawie jak Mikołaj się uda, bo to też Mikołajki robię, też się przebieram za Mikołaja. Jak trzeba, też się pogoda udała, ale trzeba uważać, żeby się nie pochorować, bo grypy, proszę Państwa, Panują. Dlatego idę na nogach, bo jeżdżę głównie rowerem w zimie, ale ślisko, a też można rękę złamać na śliskim. Na śliskiej nawierzchni. A więc do zobaczenia pod którymś z bloków na Baczyńskiego. No już, proszę Państwa, jestem na osiedlu Baczyńskiego. Teraz można próbować dzwonić, jak nas puszczą, to będziemy grali. Trzeba nawet dawać potwierdzenie, że to kolednicy w ten sposób granie. Do 5 razy sztuka się dzwoni. Jeżeli to 5 razy sztuka nie wychodzi, dalej. Dzień dobry, kolędnik za kordonem. Gram dla ludzi kolendy na klatkach schodowych, na akordonie dla mieszkańców. Czy mogliby mnie Państwo wpuścić do klatki schodowej, aby mógł zagrać kolendy mieszkańcom? Kolędnik za kordonem. Niektórzy otwierają, niektórzy nie. Niektóre są, proszę Państwa, przychylne osiedla, a niektóre nie. Może wpuszczą. O właśnie. Wchodzimy teraz. Przerwa, może coś.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, błogosławieństwa Bożego na nowy 24 rok od Trzech Króli, dużo radości i pogody ducha. Do zobaczenia. Praca kolednika, proszę pana, jest bardzo ciężka, ale również wciągająca, bo człowiek tu lubi grać, lubi grać. Wiadomo, żeby zostać kolędnikiem sezonowym na okres świąt Bożego Narodzenia, to trzeba mieć umiejętności, potencjał, umieć grać i myśleć. Praca jest ciężka, głównie się robi klatki schodowe, nieraz domy, kto ma życzenie, to otwiera. To nie są, proszę państwa, te czasy, co kolednicy w latach 90. Teraz, proszę państwa, zanim wejdziemy do klatki, zagram kolendę, fragment kolendy do szopy, hej pasterze. I tak się gra, proszę państwa. Ludziom się wydaje, że jest to bardzo ciężkie do grania, bo to wiadomo, grasz codziennie, chodzisz cały sezon do Gromnicznej, no to wiadomo, że człowiek też nie ma siły, bo to też gorąco w pomieszczeniach, no to wiadomo, trzeba się dobrze ubrać, żeby się nie przeziębić, ale nieraz też człowiek traci władzę w palcach, bo tyle grania, to jak człowiek traci władzę w palcach, to myli dźwięki, myli piosenki. A nawet potrafi nawet nadgarstek przy basowaniu może nawet siąść. Jest to trochę ryzykowne. Nie tylko, że chodzenie, bo ludzie wyrzucają, ale również jest ryzykowne, bo to człowiek też potrzebuje krzepy i to też zdrowiu się naraża między innymi.
Po prostu, tak jak wspominałem, trzeba to lubić. No i oczywiście tym, co grają kolendy, również oczywiście polecam właśnie takie coś, chodzenie. Wciąga, również zabawia ludzi. Rozumiem, że się czasy się zmieniły, jak wspominałem, ale warto podtrzymywać tradycję do 2 lutego, do Matki Bożej Gromnicznej. Szymon Konieczny, lecimy dalej. Dziękujemy. No proszę Państwa, Szanowni Państwo, kolejny blok zrobiony. To jest tak, raz chcą wpuszczać, raz nie. Raz po prostu jak ktoś otwiera drzwi, to nieraz zamknie przed tobą drzwi przed jakimś śmieciem. Tak nieraz też kolednicy mają, nieraz jak puszczają, nic nie mówią, można wchodzić, lub jak są drzwi otwarte, można wchodzić, ale przeważnie wchodzi się jak wpuszczają, ale trzeba dokładnie pytać, jak wcześniej pokazywałem również filmik taki krótki, nagrałem tam z klatki schodowej jednej, bo tak nie można tak po klatkach schodowych nagrywać, bo to jest teren, bo to są tereny prywatne, a to w dzisiejszych czasach to wiadomo, można nieraz surowe kary płacić, wiadomo jak to jest. No i co, trzeba lecieć dalej, jeszcze wieżowiec zrobić, no i dalej kolędować. Rzecz polega na tym, że jak się gra kolendy, na przykład w klatkach schodowych, to najlepiej grać do końca, dopóki się nie opuści budynku. Zaczynam przeważnie kolendą z Narodzenia Pana, a opuszczając budynek kończę kolendą do szopy Hej Pasterze. Z czasem jak się zdarzy, to Jezus malusieńki. Tak to wygląda cała rzecz. Trzeba grać, dopóki się nie opuści pomieszczenia, tak aby ludzie słyszeli. Kto lubi kolendy, to słucha. Nieraz śpiewa wspólnie, jak gram, bo ja tylko gram, nie śpiewam. A inni to po prostu wychodzą, zaglądną, No i się chowają. To już nie te czasy, co dawniej. Tak to wygląda przede wszystkim. Szanowni Państwo, te bloki za mną, to tu jest dopiero przerąbane. Trzeba się wspinać na piętra, ale zwyczajnie we wieżowcach jak gram, to gram na raz. Do góry gram, a jak schodzę, to po cichu. Tak to wygląda, bo to są największe bloki, co naprawdę ręka może odpaść od grania. Windą nie lubię jeździć, ale schodzę, jak już schodzę, to po schodach. Na szczyt gram, wchodzę na szczyt, gram, schodzę już po graniu. Nie to co zwykłe bloki, a więc trzeba zrobić wyzwanie. Jedna klatka wieżowca, <coughs> góra dwie są już też zrobione. Wiadomo, że wszystkich bloków na danym osiedlu nie zrobię, bo to wiadomo, jak to wszystko wygląda. Sezon kolędowy trwa od 26 grudnia aż do Matki Bożej Gromnicznej. Zostało jeszcze dokładnie 2 tygodnie na kolędowanie. Tak jak wspominałem wcześniej, władzę można w palcu stracić, jak się tyle gra, że można zmylić utwór, zepsuć utwór. Jak wspominałem wcześniej, jest teraz ciemno, najlepiej chodzić, jak jest bezpieczniej. W tamtym roku przy dobrych wiatrach to na rowerze się hulało, się wszędzie objechało prawie że. Ale teraz, proszę Państwa, jest trochę śniegu. To się spaceruje na nogach, bo chód jest dobry. Także wracam teraz do domu, a jutro kolejny czas kolędowania. Proszę Państwa. I tak do Gromnicznej. Póki ludzie jeszcze będą chcieli, ale jeżeli chodzi o poradę, to najlepiej kolędować do 25 stycznia, góra 26, bo to już bliżej choinek, to już tak kolędników nie będą wpuszczać. To już tak ludzie już nie będą słuchać kolęd, bo to już ludzi denerwuje. Ludzie żyją do kolejnych świąt. Także fajnie by było według mnie, jakby okres świąt Bożego Narodzenia trwał jeszcze cały luty, można powiedzieć, cały luty. Ale wiadomo, jak to religia nakazuje, że do Gromnicznej, do drugiego. Także widzimy się na miejscu. Umęczony. Po kolędzie teraz czas na odpoczynek. Wiadomo, ludzie różne mają oceny. Niektórzy jak gram, to nawet płaczą, wzruszają się.
Miałem taką sytuację, odwiedziłem osobę niepełnosprawną, kiedy zagrałem, a w coraz wieczora, to nawet się po... A teraz tego nie ma. Ludzie mają telewizory, w święta czy Boże Narodzenie, to Kevin leci sam w domu, to kolędnicy kolędowanie mają w domu, to kolędują w telewizji Golcowie, czy zespół Zakopower i różni artyści. Teraz nie są już kolędnicy potrzebni. Przykre, ale prawdziwe, ale artyści też fajną robotę wykonują w telewizji, ale również kolędnicy są też potrzebni, więc powinni ludzie się wziąć, jeżeli ktoś to lubi, i zacząć chodzić kolędować. A teraz kolędników jest bardzo mało. Człowiek chodzi od świąt. Nawet nie ma czasu nawet kiedy zaświecić choinki. To jest tak jak po zabawach. W ogóle nie macie w domu. Cały czas w trasie. Pojawiają się różne sytuacje, nawet nieprzyjemne sytuacje, na które trzeba uważać.
To ci na przykład powiedzą ludzie w klatkach, że nie można grać, bo dzieci śpią, to ludzie chorzy, to wolą mieć spokój, żeby nie słuchać głośnego instrumentu. Trafi się jakiś wulgarny typ, to ci powie słowo weź, albo po prostu powie wynocha. Czasami się zdarzają się sytuacje, że po prostu trafisz na jakiegoś pijanego mieszkańca, co może nawet ciebie pchnąć ze schodów. Różne są sytuacje, dlatego człowiek się naraża na różne sytuacje. Nieraz jest tak, że nawet potrafią ciebie wyśmiać.
Doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. He deals the cards to find the answer. The sacred geometry of
To jest prawie to samo, tak jakbyś grał na zabawach. Nie ma cię w ogóle w domu. Dlatego rzadko też człowiek świeci choinki, bo to ile jeszcze tam? Jeszcze chyba z tydzień jeszcze. Będzie 2 tygodnie kolęd. No i trzeba wracać do codzienności. Jak to się u nas mówi. Także chciałbym jeszcze pokazać tutaj ranerzy od grania są odgniaty, kręgosłup boli, jest wysiłek, ale wiadomo, jak to Pan Jezus nosił krzyż za nasze ciężkie grzechy, to i my nosimy akordeon jako muzycy. W sensie ja nie muzyk, tylko słuchacz, czyli grajek taki, gram, bo lubię, jak wspominałem. Także polecam, jeżeli kto lubi granie kolęd. To jest naprawdę fajna rzecz. Ruch to zdrowie. A wiadomo, że na ludzi trzeba uważać, bo sezonowa fucha jest ryzykowna. Jak to wcześniej wspominałem, człowiek się naraża na różne sytuacje, ale bardziej przydatna. Po prostu ten zwyczaj trzeba ciągnąć do końca świata i jeden dzień dłużej. Tak się czasy zmieniły. Także dużo zdrowia życzę Państwu z całego serca.
Jakieś marzenia?
Od teraz, jak zacząłem grać kolendy, bo to już chodzę już drugi rok, to moim marzeniem jest kiedy nagrać płytę z kolendami, jak gram na akordeonie. Może się kiedyś uda, zobaczymy.
Także życzę Państwu dużo zdrowia na ten rok, dużo grania. Dla tych, co grają zawodowo i słuchaczy również, co grają bez nut, życzę dużo siły, wytrwałości i dużo talentów na nowy 24 rok. No i zapraszam na stronę na Facebooku Koncertomania Sielska i okolice. Tam znajdziecie Państwo informacje z wydarzeń kulturalnych w Jaśle i okolicach. Szymon Konieczny, pozdrawiam z czasu kolęd.